Cześć, cześć. Dziś chcę pokazać Wam moje zakupy z Lemoncraft. To były takie uśmiechnięte paczki od Lemoncraft, czyli zestawy. Ja kupiłam cztery zestawy papierów, czyli w każdym zestawie tam były jakieś tam papiery. Były różne nazwy tych paczek i można było zgadnąć oczywiście po nazwie, jakie tam będą kolekcje, ale nie wszystkie oczywiście. Więc ja wzięłam szczęśliwe wakacje z różą, pod choinką prezent od mamusi, kochaniutka, jesteś taka słodka i dzisiaj wybieram szczęście. Więc to te cztery i można było tam po niektórych nazwach zgadnąć, że będą tam niektóre tam kolekcje, które oczywiście, o których ja wiem. A więc um, i to wszystko, czyli ten cały zestaw taki duży, tu papiery dwadzieścia na dwadzieścia, piętnaście na dwadzieścia. Też um, tu paru, parę to zostało takich bloczków z elementami do wycinania, takie, tak, te, takie dłuższe takie. I oczywiście tam zestawy trzydzieści na trzydzieści i jeszcze pojedyncze arkusze. Wszystko wyszło gdzieś, a, sto dwadzieścia złotych, więc super. Za taki duży zestaw papierów, więc e, chociaż mam dużo papierów, <laughs> ale wszystko jedno. Ja lubię Craft O'Clock oczywiście, oczywiście Mintay i Lemoncraft jeszcze. Też e, mam papiery od Alchemii, ale tam jest niedużo, więc mm, tak zwłaszcza korzystam się z Lemoncraft, z Craft O'Clock oczywiście i z, i z Mintay. Więc zaraz pokazuję, co tu było w tym zestawie, w tych czterech zestawach. Zacznę od Gratisa, taki bloczek piętnaście na piętnaście. O, zobaczcie, piękne takie, mm, takie stonowane takie kolorki, więc można jakieś tam karteczki zrobić, a nie tylko kartki, też może coś co innego. No i dalej idziemy z tymi, z, z tymi papierami. To były takie, zacznę od tych naj, najmniejszych takich. Pierwszy taki, o widzicie, happiness. Tu ten zestaw to elementy, napisy, takie elementy do wycinania, więc cały taki bloczek. No i z drugiej strony też oczywiście tych elementów, zwykły taki papier, czyli o widzicie. I też tutaj jest zestaw taki dwadzieścia na dwadzieścia z tej samej kolekcji. I tu ten zestaw to zwykłe papiery, nie bazowe, a takie piękne takie. I też jest arkusz z elementami do wycinania. Więc taki zestaw. Hmm? Więc to razem. Ten najmniejszy też tu bazowe papiery takie. O. I jeszcze taki zwykły bloczek z papierami i też jest arkusz z elementami do wycinania. O, widzicie? Więc No i też tu na okładce. I jeszcze też o taki zestaw. A tu papiery bazowe takie, o, widzicie? I papiery też z tymi dodatkami, napisami, z wszystkim tym do tej kolekcji. O, widzicie? No i dalej idą bloczki dwadzieścia na dwadzieścia. Tu już też zestawy są razem, czyli papiery takie, już tutaj papiery nie bazowe, takie zwykłe papiery. I jeszcze też tu elementy do wycinania razem, więc taka kolekcja. I tu papiery są. Ja takich kolekcji nie miałam, więc ja tu pooglądam sobie razem z wami. Też jest tu arkusz z elementami do wycinania. Jeden. No nie jeden, tam ile, ile tam, trzy albo cztery razy powtarza się. Trzy chyba, tak. Tak, trzy. I tu jeszcze na okładce też. I zestaw z elementami do wycinania. Tu też z drugiej strony zwykły papier, taki arkusz taki, który też można użyć gdzieś w albumie, w kartkach, więc nie tylko te elementy do wycinania używać można. Więc tu listki różne są, o, kwiatuszki, postacie różne. I na okładce też, o, jakie zegarki piękne. Taki zestaw i jeszcze taki, no ten piękny. Ten ja już, no, tam gdzieś widziałam, tam w internecie, tak, albo a, gdzieś na Instagramie chyba o Lemoncraft, więc piękny ten zestaw, naprawdę. Mm, no widzicie, po prostu, no sztos. Ten też tutaj jest arkusz z elementami do wycinania. Oj, piękne, piękne papiery. Super. O. I jeszcze zestaw też. Tu elementy różne takie. Ślubne, nie tylko takie dziecięce, też można kartki robić. O, piękne jakie róże, no. Super. No, dużo jest tego kwiatuszków. O, widzicie? Trzy arkusze. Pięknie. I na okładce coś to też jest. I jeszcze dwadzieścia na dwadzieścia taka morska kolekcja. O, ona jest przepiękna, naprawdę bardzo mi się podoba. Zobaczcie, no po prostu, no. Niesamowicie to wygląda. Kolorki po prostu takie piękne, połączenie też piękne. Do czerwonego jeszcze więcej dodać i będzie super. O, okno takie. I jeszcze też zestawy. Zestaw, czyli taki zestaw z elementami do wycinania. Pięknie. Więc super. I ostatnie. O, widzicie, dwa zestawy. To już takie mm, świąteczne. No i też zestaw z elementami do wycinania. Zobaczcie, no super.
Pięknie. I tu mam takie dodatki, takie dłuższe, które były tam wcześniej u Lemoncraft. Tu taki cały bloczek Line and Story. Tu napisy i dodatki różne. I z drugiej strony też papier, taki arkusz piękny, można też go używać zamiast tych dodatków, jeśli na przykład nie chcecie. Więc taki zestaw i jeszcze tu część zestawu, tu taka, taki dziecięcy jakiś tam zestaw. Ja nie wiem, jak nazywa się ta kolekcja, więc takie tu elementy przeróżne i jeszcze o takie też tu część zestawu. I od razu ja pokażę tu e, pojedyncze takie arkusze, to później pokażę, a od razu to pokażę te zestawy takie trzydzieści na trzydzieści, które dostałam. Czyli e, te wszystkie zestawy chyba trzydzieści na trzydzieści powtarzają się, e, czyli te, które mam tu dwadzieścia na dwadzieścia, więc taki mam i trzydzieści na trzydzieści, chociaż zaraz zobaczymy, możliwe, że mam jakiś też inny tutaj, jeden albo dwa. Ten miałam, Happiness, piękny. Tu też dodatki są, takie już, a tutaj dodatki chyba już takie większe. Czy jest tutaj? A, jest arkusz, tak, o, widzicie? Więc te dodatki takie większe, tutaj kwiatuszki, listki. Ten jest, miałam ten, tak. O, widzicie, piękne takie dodatki. Takie większe, więc dla takich większych prac. I tutaj też rameczki przepiękne, zobaczcie. Ten też miałam zestaw. Ja tylko tak zobaczę tylko te elementy szybciutko. O, widzicie? O, zobaczcie. No, naprawdę takie już nie takie malutkie jak w tych mniejszych zestawach, więc super. Ten też miałam. I tu są elementy. Ten miałam w takim bloczku piętnaście na dwadzieścia, więc co tu mam? Elementy te, o, widzicie? No. Też świąteczny ten. Mhm. I ten, aha, ten też jest. Nie. O tego. Ten zestaw ja mam u siebie takie oddzielnie, czyli kiedyś tam kupowałam. Piękny on jest naprawdę. Więc tutaj jeszcze dodatkowe dodatki, więc bo ja nie mam dodatków tych takich do wycinania, więc super. Czyli, a nie, tu nie ma. Czyli to taki zestaw taki starszy chyba, w którym nie ma tych dodatków do wycinania, więc no, zobaczcie, ale też piękny, piękny ten, ten papier bardzo. No i morska kolekcja.
Tutaj już jest chyba tak, dodatki są. O, widzicie, super. I też na okładce. O, zobaczcie, pięknie. Więc zestawy już skończyły się, a teraz idą takie a, pojedyncze arkusze. I tu widzę, że to takie, wiecie, takie arkusze takie starsze, takie bazowe też papiery, różne kolory. O. I też różne kolekcje są. O, widzicie. Te elementy ja chyba nie będę nigdzie używała. Ja bardziej lubię takie, o, te bazowe papierki. No to gdzieś tam na pewno pójdzie. Takie to bardzo uniwersalne takie papiery i też wzory też uniwersalne, więc pojedyncze takie arkusze. Jeszcze o takie. To naprawdę już taka starsza kolekcja. O, chyba tak. Nie, tak. Mhm. Pięknie. O, Grow Old With Me. No to naprawdę taka starsza kolekcja, więc ja mam u siebie kolekcję coś tam Roses. Nie pamiętam, jak ona nazywa się, tu gdzieś napiszę. Taka <clears throat> starsza, starsza kolekcja jeszcze. Więc e, cały czas tam myślę, coś z niej tam stworzyć, bo ona jest przepiękna. Mam też e, papier, mam dodatki różne tam powycinane, <laughs> też te badziki też różne, więc kiedyś możliwe, że coś będzie z tej kolekcji. O, zobaczcie, piękne. O, te róże można, wiecie, te kwiatuszki można w ogóle powycinać i będą dodatki do tych papierów, do tych arkuszy takich pojedynczych, więc i coś można już będzie stworzyć z tego. Mhm. Albo połączyć z jakąś inną kolekcją. O, te deski to na pewno gdzieś tam mogą i tam, nie wiem, można dodać do jakiejś innej kolekcji. Zobaczcie, no. Super. Więc to ja myślę, że z tej kolekcji prawie wszystkie te arkusze dwa, o widzicie, tu mam numerki trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I to chyba jedynka powinna być gdzieś. Jedynka, tak i jest. O, widzicie. A, czyli cały zestaw mam z tej kolekcji Grow Old With Me, takiej starszej, pięknej kolekcji, naprawdę. Tutaj dalej to deski takie piękne, o. O ten, Boże, jaki arkusz taki piękny, no. Do dziecięcych jakichś tam prac, super. Love of My Life. Taka kolekcja tutaj. To chyba też, możliwe, że też cała kolekcja, bo widzicie, też numerki idą. Tak, będzie cała to kolekcja.
To powtarza się. Jedynka, tam miałam jedynkę. Ho, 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 gdzieś tam miałam chyba, czy nie? A, no to po prostu, a widzicie, podobne te, widzicie, tylko z tej strony. Czyli tutaj widzicie bardziej taki różowy, a tutaj bardziej brzoskwiniowy, więc różnią się po prostu odcienie papieru. Nie wiem dlaczego, ale jakoś tak. I o, widzicie, też jest tu jeszcze dodatki do wycinania. Super. Czyli też cały zestaw taki starszych tej, starszej tej kolekcji. Co tutaj taki niebieski już? Aha, taka kolekcja. To już... Co to? Zulana Creations? Nie wiem. To nie Lemoncraft? Nawet nie zwracam uwagi, że tutaj jest napisane co innego. Taka niebieska. Niebieski taki zestaw. Zaraz zobaczymy, tu jest, aha, tutaj są takie dodatki. I o, widzicie, możliwe, że to najstarsza kolekcja, jaka była u Lemoncraft, po prostu tak nazywały się kiedyś. Producent tak nazywał się wcześniej, nie wiem, nie wiem, nie będę nic mówiła o tym. Możliwe, możliwe wy coś o tym wiecie, więc zapraszam w komentarze. Co to za kolekcja? <laughs> Czy to od Lemoncraft? W ogóle? Nie wiem, możliwe, że Lemoncraft wcześniej tam miał nazwę taką. Nie wiem, zobaczymy. Ja może jeszcze sprawdzę, tam coś tu napiszę. Jak nie, to zapraszam w komentarzu. Takie zakupy z Lemoncraft, czyli te zakupy były oczywiście <laughs> w przeszłym roku. Robiłam jeszcze tam, kiedy byłam w Polsce. To było, zaraz się zobaczę, kiedy to było. W październiku. I teraz te papierki można rozłożyć oczywiście. Oddzielnie, bo leżało u mnie w kartonie, więc musiałam to nagrać, pokazać po prostu. Możliwe, że będą jeszcze takie uśmiechnięte paczki, więc yy, możliwe, że ktoś zdecyduje się na to. A może już też zamawialiście takie coś, takie paczki, więc podzielcie się. Możliwe, mieliście jakieś inne, bo ja mam numer jeden, numer dwa, numer pięć i numer sześć tych paczek, więc możliwe, że mieliście jakieś inne numery tych paczek i napiszecie tam w komentarzach, co było w tych paczkach, jakie tam kolekcje takie ciekawe i możliwe, że też jakieś tam te paczki, inne numery tam warto też zamówić. Ale no nie wiadomo, czy będą jeszcze, chociaż myślę, że to wystarczy. <laughs> Więc, bo mam sporo papierów, naprawdę. I Trzeba z tego coś stworzyć oczywiście. Jakieś prace ciekawe. Więc coś tam wymyślę też. No jak powiedziałam, mam starsze kolekcje od Lemoncraft i chciałabym też ich zużyć najpierw, a potem już przejść do tych najnowszych. Więc jakoś tak. A to co? Dla tego filmika to wszystko. Mm, dziękuję, że byliście ze mną. <clears throat> Zapraszam w komentarze. Jak wam te zakupy, jak wam te paczki, czy kupowaliście takie paczki uśmiechnięte te z Lemoncraft? Um, podzielcie się oczywiście w komentarzach. Też zapraszam do subskrypcji, do polubienia tego filmika i innych na moim kanale. No i też zapraszam do oglądania innych filmików na moim kanale, których jest już sporo. Też mam różne tutoriale, vlogi. <laughs> Też mam tu nagrany już mój scrap kącik. To zostawię linka, można tam przejść, zobaczyć, albo tutaj w prawym górnym rogu pojawi się taki link, można nacisnąć i przejść na ten filmik i tam zobaczyć, co tam było u mnie w Białymstoku, bo teraz mam już inny scrap kącik i kiedy wszystko już rozłożę, to <laughs> kiedy wszystko będzie pięknie, wtedy też nagram i pokażę, co teraz mam. Więc yy, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję, że byliście ze mną. Życzę Wam miłego dnia, wieczoru, popołudnia i widzimy się w następnych filmikach. Pa!